Dzień dobry, ja jestem skyrimm, ze mną dzisiaj jest Milkman.
Witam serdecznie.
Jest ze mną dzisiaj też Desiu.
Siemanko.
Czaha, który ma połączenie nieudane i zegar wygranie.
Cześć.
Dzień dobry.
Bez pytacji.
A Czaha czy... Przywitaj się jeszcze raz.
Cześć.
No. O, właśnie, to jest Rengar.
Radiowy głos.
No, będziemy już grali chyba.
Jestem Repkar.
Czemu jesteś taki sztywny?
Dobra.
A czemu Udyr ma kulki analne na plecach?
A, no to pytanie.
Dobra, panowie, będziemy grali chyba. O, właśnie ktoś się rozłączył, to ja.
Co?
Nie, nic. Dobra, gramy. No czemu to nie startuje?
Prawie się zaczekałem.
Tak, to jest unofficial, ponieważ to nie jest ranked, więc...
Ej, gramy tak, żeby dali surrender w 15 minucie.
Ojej.
Dobra.
No i to musi się pojawić na YouTubie. Dobra. Ja jestem...
Udyr.
Nie, nie piszę GL. Have fun, po prostu.
Skyrimm.
To, to, to,
Proszę, chodź na to.
Coś mi się internet stegował.
to i to. O.
Życie
Co?
A, mam 383 pingu.
przez nas przemawia.
Okej.
Dobra, ja idę na tego. Ej, Fizz, co ty robisz? Report.
Co?
No, patrz na niego.
Adam idzie ten. Ej, chodź na topa ze mną.
Kto ja?
Po co?
Bo mam Kayle chyba.
Nie, ja będę miał Kayle. To przynajmniej.
Oni nie mają dżungli?
Tak, nienawidzę Kayle.
Nie mają.
Nasze duchy zlały się w jedność.
I raczej przegram topa.
Ej, nie bawmy się tak. Ja idę na dżunglę.
Chyba że mam... Ja nie poluję, sorry. Jestem Rengar na topie.
Dlaczego nie? Ty jesteś toperem.
No nie chcę, nie poluję, poradzić się.
No też, a w sumie ty jesteś tym.
Znaczy...
To jest Udyr, to jest dzik.
No.
<laughs> Jestem dzikiem.
Nasza podróż trwa nadal.
Bo ja tutaj
Żebym jeszcze miał taki styl.
sprawdźmy, gdzie oni są, frajerzy.
I chodź tu.
Skill do Udyra dziku.
Chodź tu.
Kim oni grają na dżungli? Aha, double top.
Nie mają dżungli.
Masz double jungle.
Ej, chodź tu.
Co mam ci...
Chodź tu, Fizz.
Ja ci nie pomagam.
Dlaczego?
Bo ja idę na mida.
O, widzisz, mówiłem?
Ale to chociaż mi, nie wiem, trzepnij.
Ty faktycznie. Przerąbane masz.
No to idę do ciebie.
Mam najgorszego topa na świecie.
Dobra, ty
Nie, dobra, poradzisz sobie.
No nie wiem.
poradzisz sobie.
Proszę nie begać na forum youtuberowym.
Farm się ty.
Nawet nie będę mógł farmić.
Ja mam kogo na bicie. A, nie, Dianę.
Tak.
O, w dupę jasne.
O, jest.
Prowadź mą siłę.
Kurde, no bijże to, lamusie. A ten udyr jest powolny.
Ej, chyba komuś tutaj farma ucieka.
To mi. Ja tu jestem jedynym farmerem.
O, jestem.
To klika w tą komórkę tak. Co za
Zegar.
No bo mi się ładowało.
uzależnione dziecino.
Musiałeś poklikać.
Ale dobra, oni puszują, więc moje miniony...
<coughs> Kurna, ta Diana mnie tak wkurza.
My tutaj gramy właśnie Udyrem.
Ja też?
Co tu robi Fizz? Nic tu nie robi.
Jak ja mam farmić, no, przy niej?
Żal, jeden.
Co tam na topie słychać? O, ładnie, ładnie. Dobra, idziemy teraz na tego gostka.
Jaka ona jest silna, ja nic nie robię.
Ja nie mogę Ignite na twarz od razu.
Nasze duchy zlały się w
Polecam.
No.
jedność.
Super top.
No.
Ja to prawdopodobnie teraz dedam.
Ja się nawet farmić nie mogę, no.
Moc niedźwiedzia.
Serio? Oni tak
Jezu, co ja robię? Sorry, sorry. Nawet się nie patrzyłem na telefon.
Wyłącz ten telefon!
Ale no bo miałem autoatak, to nawet nie wiem.
Bla, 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 bla.
Nasza podróż trwa.
Ja byłem sobie coś robiłem na telefonie, ale to już...
Byłem sobie coś robiłem?
No.
Jezus, to jest gówno.
No szczerze powiedziawszy, mógłbym ci tu coś zgankować, chciałbyś?
No.
Jesteś pewna?
No patrz.
Ej, ale żeś dostał, no nie, nie teguj.
Ja jej Ignite'a walnę, tyle. Chodź.
Już idę. No, czekaj.
Dawaj szybko.
Dobra.
Do ataku!
No.
A, dobra, przynajmniej flesza straciła. Pocieszenie.
Ale nie mam jak farmić.
No ja już, mój last hit.
No to się cofnij! Ja ci tutaj obronię, tylko sobie zrobię te wilczki.
To stawi nam czoła.
O, ej.
No ja Fizzem w ogóle grać nie umiem, to jest najgorsze.
Po co ci skin?
No ja z Mystery. Z boksa.
Aha.
Patrz, mam 6 farmy, to ty rozumiesz w ogóle. Nie, nie powinieneś.
Ej, dobra, to idź, ja ci tutaj ten, przytrzymam linię.
A, psz. Znaczy, byśmy ją zabili w sumie. Dawaj, jedziemy, kurde. Nie ma many.
Nie, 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 nie ma.
Nawet nie ma many na combo. Dawaj. Kurna baka. A jak się zabije, to będę miał double buffa. Nice.
A, bo ja już mam czwarty level.
No Jezu.
Dobra, to było ofensywne. Ej, oni nie mają dżungli, tak?
No.
No.
A, to sobie idę zrobić blue.
Ja bym sobie wziął blue.
To weźmiesz z tamtego, o.
Dobra. Przytrzymaj mi linię.
Zaraz, no nie.
Dwa trupy.
Bo ja ten...
Niech ci będzie.
Przeciwnik pokonany.
Masz sobie wardne.
Jakbym grał takim Zedem na nią, to easy.
Easy?
Si.
Dostałem. Czuję się gwałcony.
Healuj się.
Spoko.
Dobra, możesz iść.
Ej, dziku, chodź.
Okej, okej, okej. Ej, dzika ta cała Morgana, czy co to jest? Diana jaka.
Patrz, patrz, ona jest na low, dziku. Dziku! No to to.
Ej, zagram se Singed tym następną grę. Dobra.
Jeny, no!
Masz potki, to czemu z nich nie korzystasz?
Kto?
No, Draven.
Draven.
<laughs>
Ale nie, bo ja idę sobie item kupić.
<coughs>
Jasne.
Aż se kupię to.
Serce płomienia.
Ej, czego ja tam tego kloca kupiłem? Dobra, trudno. Panowie, grajmy, wygrajmy to, bo to jest przecież normal.
Easy.
Easy?
Ja będę strong w potem. Stronek.
Będziesz strong w potem?
XD.
W pierony będę musiał wypisać, ile was było.
Co to daganina?
Ej, kiedy będzie tutaj blue?
Masz szósty level. Nie wiem, ale jest ich.
Przeciwnik pokonany.
Słabo.
Kurde, no ścisnę cię ty, Dianino, no. Tylko niech ci ta tarcza głupia zniknie.
Dobra, dobra, zostawiam. Dajesz dziku.
Kurde, kurde, dawaj! A.
Easy.
Dawaj, puszuję to.
A nie, nie.
Co z tego, że mam 20 farmów w 7 minucie?
Chodź, chodź.
Nie, nie puszuj mi linii, ej.
Spuszuj, że to, czemu nie?
Nie, bo ja gram spokojnie.
A, dobra.
On se frizuje linię jak chce, to niech se to robi. Nie?
No okej, okej. Nie bulwers. Kurde, głupia mana.
A ja gram drugi raz w życiu Fizzem, bez jaj.
Chodź tam, Kayle.
Czekaj, nie, zostaw ją. Niech podejdzie tutaj jest.
W sumie rozwalę jej tego warda.
Dobra, idę już do domu.
Ej, potrzymasz mi linię, czy nie?
A ja nie mogę teraz. Aktualnie jestem zajęty. To co kupię.
Tak zwana Dajanina mi ciśnie. Właśnie teraz.
Ale on ma mięśnie, ten udyr.
Dobra, to tamten blue to ja sobie wezmę, nie?
No, chciałbyś.
Ultem sobie ciepnę.
Ultem, serio?
No ba. Nie no, idź zrobić blue, ja sobie to linię wezmę i ten tyg sobie.
Ej, dziku, zrób blue i ich zabijamy.
No. Okej. Nie, nie jestem dzik, jestem Skyrimm.
No to Skyrimm.
XD. Dobra, teraz uwaga, czy skill mi się uda i przeskoczę. Nie, przeskoczę, bo nie wiem jak.
No to zabijesz to, czy...
Nasze duchy zlały się w jedność.
Dobra, dawaj. Ultuję!
Gotów do skoku.
Jesus.
Spustosz. Aaaa! Jaki...
Desiu nawtykaj XD.
Czemu on wyszedł?
Chciałem ci stylować.
Furia tygrysa.
Jesteśmy bardzo nieprofesjonalni, panowie.
Why?
No, nie oddajesz mi killów.
Nie, chodzi mi o sposób nagrywania. Na przykład do niego mama przychodzi do pokoju.
XD.
Ten filmik ujrzy światło YouTube'owskie, lecz...
Co? Ujrzy, co kurde?
Jajko.
Hej, jajko, XD.
Aż to se kupię. Dobra, i lecimy.
400.
Draven! Draven, chcesz blue?
Ja?
Draven!
Mogę?
Mogę.
Ja bym tego topa poszedł, bo ja tu nie mam co robić, bo ona sobie tak siedzi.
No to weź tego, chodź tu na Reda.
<laughs> Chcesz blue?
Wiesz?
To chodź na red.
XD.
Aha, bo ja mówiłem blue?
No.
Natury.
A, no to co z tym? Ale ja go muszę zabić.
Ja i SS. SS jest.
Dobra.
SS uważaj na topie.
Duchy na łono natury.
Dobra, proszę po blue sobie zrobić.
Jesteś pewna?
Możesz mi zgankować.
Umiem? Umiem, dobra, idę.
Nie wiem. Czasem umiesz.
Już idę. Lejemy ich. Dawaj, wbijaj się na nią.
No nie.
Ja już mam siódmy, ja to wykieruję.
Zużyłem ulta.
Co, żyra? O, tu jest Anka. No tak, ale musiała strzelić tego, kurde, głupiego... No jak on ma?
18 HP, czujesz?
No.
Tibersa i strzela. Ja idę sobie zrobić te
Zniszczyć wszelkie
No ona zawsze musi robić to,
golemy.
przeszkody.
czego nikt nie chce.
O.
Ciekawy ten odcinek jak nic, po prostu. Nic się nie dzieje.
Nasza podróż trwa nadal.
Weź jakąś szczel jakąś pętę, Fizz.
Dobrze. Tylko...
Pomóżcie na topie, bo ona mi to spuszuje.
Jesteś pewna?
No już, tylko zabiję Dianę. Tylko że ja nie mam butów, to jest problem.
A ja jestem za daleko. Miłosz ma bliżej.
Chodź. Chodź, on ci.
Jezus, jak ona mnie denerwuje.
Ej, pomogę ci trochę.
Życie przez nas przemawia.
Co ty na to?
Ale nie, no spoko. Daję radę. Double killa miałem, nie?
<laughs> Ale to nie było do ciebie. Ale mogę, czekaj, przyjdę.
Ja potrzebuję stuna tylko do niej, bo ona mnie tak obija i obija.
Czekaj, bo jakie ty masz staty? 5, 1, 1, tak? No to chodź, jakiegoś ci killa jeszcze wbiję.
Mi warduje.
Ojeju.
Chociaż czekaj. Dobra. No cóż, trudno. Idę sobie po Reda.
To idź, a nie zabij.
No ale widzisz, gdzie ja w ogóle jestem?
Widzę u góry.
O.
Zrób magiczną teleportację, której nie ma.
No właśnie.
A ktoś wie, czemu ja się awczy, czy tam Krzysiek, czy ten ktoś?
Desiu.
No.
Właśnie.
Czemu awczy?
Przeciwnik pokonany.
Wysłać ich duchy na łono natury.
Mówił coś, jak mnie nie było?
Ciebie nie było?
No, czy tak czasami jak milczę, to mnie nie ma. A czasami jest.
Ej, no z tego ulta to jest damage, jest.
Nasze duchy zlały się w jedność.
Ja tu defuję.
Zlali jedność.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kto to jest? Co to?
A bot przyszedł i oczywiście SS-a nie było.
Ode mnie. No.
Ja nawet dedam.
Jak coś, to SS Kayle miała low HP.
Teraz bym sobie...
Pozdrawiam bota.
Nie wiem, czy mi się przyda, nie wiem, odporność na magię.
Masz tak.
O, to mi się przyda.
Kayle, Annie i Zyrę.
W sumie...
I Dianę. Tylko odporność.
Ani.
Oni nie mają AD.
Zew bitwy.
Nie, i tak tego nie kupię.
Życie przez nas przemawia.
Jak to nie?
No tak, bo jeszcze mają tego.
Co?
Seczułań.
No ona nic nie będzie robić.
Ale jak ona szczeli w mordę?
Ej, nasze blue. A, tam jesteś.
Właśnie chronię je, nie?
No ej, ale co chronić? Trzeba było to zabrać.
Ale ja sobie wezmę. Zostaw.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jasna chatę, ja chcę ją mieć.
Udało ci się zabić wroga.
Ja się tak przeskakuję.
Ja chcę go wziąć, teraz ja blue. O dobra.
Chodźcie top.
No to chodźmy tego topa.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Tak klika w tą myszkę. Pewnie ten zegar, nie?
Co ja?
No tak, ty tak klikasz w tą myszkę.
No.
Teraz?
Jest.
U zegara słychać strasznie.
Wysłać ich duchy na łono natury.
Nie trafiłem ultem.
Dejwujemy, dawaj.
Nie, nie, ej. Tak.
Chodź, zdejwujemy ją.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Dejwuj. Dobra, twój kill.
Godlike. 8-1, pozdrawiam.
8, 1, 2.
Patrz, jak fajnie wyglądam.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Czekaj, ja już mam na liczbę i na to sobie. Ale potrzebowałem jeszcze na buty. Ciśnij tą Dianę. Szybko, ciśnij ją. A. No.
Sorry, sorry, PFR.
Ej, patrz, jak fajnie wygląda teraz. Po tym ulepszeniu.
No.
Masz?
A dzięki, dzięki, panie.
To za pomoc.
Dobra, ja ginę. Pomocy. Top.
Puszujemy jeszcze coś?
Top.
O, to.
Rzucam ulta.
Idę jak coś.
Ja tam teraz sobie tylko asystę jeszcze ciepnę. Chyba że ty zginiesz. Zginiesz.
Zginę. Ale zegar mógłbyś pomóc, nie?
No ale i tak byś dead, a ja bym jeszcze wtedy dead.
No nie, wcale. Robię większy damage niż ty, frajerze.
Ale chodzi, że miałeś mniej życia dużo.
Kurde, nie ma. Ej, jakim cudem ona mnie widziała?
Ty i tak gówno robisz zegar, więc mogłeś w sumie się poświęcić za niego.
Dobra.
Mógł ich zestunować przynajmniej. Ja nie mogę. Przez ciebie mam słabe staty.
Ja nie miałem ich zestunować.
Znaczy ty w sumie jak sobie trafisz, to możesz zdecydować tym. Ale dobra.
Przez niego mam słabe staty. Ej, patrz mi już.
Spokojnie.
Tak przeze mnie, no.
No przez ciebie.
9-2.
A ja nie mogę.
Przepełnia nas
Przydałyby mi się trochę buty.
No i jeszcze cisnął mi topa.
No już idę ci pomóc.
Twoją wieżę.
Chodź, spokojnie ich zabijemy.
Też idę na topa.
Szczególnie, że mam tego Herolda.
Masz? Ja też mam.
No.
To po co go składałeś?
Nasze duchy zlały się w jedność.
No bo mi się przyda.
O, patrzcie, kto tu jest. Ej, bo to jest czterech, halo.
O, już idziemy.
Spokojnie zultowałem.
Przeciwnik pokonany.
Serio?
Pokonany. Przeciwnik
Ej, dajcie mi, dajcie mi. Dzięki.
Słabo.
Kropić wroga.
Zostaw to.
Zostaw to zegar.
Co? Przecież ja pierwszy zacząłem.
Ja pomogę już. A.
Zostaw.
Jezus, przestańcie.
Co?
No taka to jest gra po prostu. Cały czas się tylko kłócicie.
No i ja zaczynam, a ten zostaw to.
Zostaw to.
Przestańcie się kłócić do jasnej cholery.
Ja zacząłem. 1 na 1?
Nie, ja zacząłem.
1 na 1?
No wiem, tak.
Jakie to są debile.
Dobra, spoko. Zobaczymy.
No to już od początku chciałem, a ty nie, nie.
Kurde, po prostu cicho. Ludzie na YouTubie nie chcą oglądać kłótni.
Lubią takie, te, ludzie lubią telenowele.
No, lubią ostre zabawy po prostu.
Zegar, cicho, bo mi słuchawki.
Nasza podróż trwa nadal.
Dobra, to też bądź cicho, bo nie lubią takiego głosu.
<laughs>
Kurde, nie ma moich duszków.
Ludzie nie lubią na YouTubie oglądać dzieci przed mutacją.
No, tak trochę.
O, Diana, Diana, Diana. A, gówno zrobię. Zabiję, albo ja ci pomogę, bo tutaj też... Jezus Maria. No co?
Dobry double buff.
I to...
Pokonany.
Było hakowanie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No widzisz, taka Anka. Opis śmierci. Vito Wolf, stwór i Nitri. Podpalenie. Cios. Lunarny skok. Dezintegracja.
Wracają.
Ty właśnie, ja sobie teraz butki kupię. A tymczasem idziemy na tego topa. Znaczy, bo mida. Kurde, spać mi się już chce. Nie wyspałem się dzisiaj.
Ty też.
Kto stawi nam
No.
O, czterech ten Zegar, wbijasz się?
czoła?
Ja tego dzisiaj nie obrobię.
13, 12, 10 sekund. Jeszcze do ulta.
No dawaj.
No, ult. O, w dupę. Dobre, dobre to było akurat.
Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Siła umysłu.
Zawsze kończę na tym żółwiu.
GGWP.
No, GG.
Unicestwieni.
No, dzięki za KS-a.
No. No, komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę.
I cześć.
No i siema wszystkim. Aż sobie utrzymuję, żeby było ładnie. Do widzenia wszystkim, cześć.